Dzień dobry moi mili, witam Was ponownie na kanale Samochody Graczyka, a w dzisiejszym wideo zobaczycie, na czym polega moja nudna praca, która jest najlepszą robotą na świecie, gdyż ja zbieram stare samochody, a ktoś mi za to płaci. A pokażę Wam to na przykładzie tamtej karetki. Auto mogliście obejrzeć między innymi na ekranie kin albo telewizora w filmie Żeby nie było śladu, historia Grzegorza Przemyka, gdzie ten konkretny samochód zagrał główną rolę. Zobaczcie, jak to wyglądało i na czym polega ta praca. Zaprezentuję Wam teraz kilka ujęć, które nielegalnie nakręciłem w czasie powstawania filmu, a także przemycę kilka zdjęć, jak wyglądała cała ta przygoda z nagrywaniem filmu. Zapraszam.
Marysiu, możemy przystępować do próby. To uwaga, będzie próba.
Uwaga, próba.
Startują statyści.
Lampa, kogut.
Kogut?
No, czy bez koguta?
Akcja!
Akcja! Możesz dwójkę zapiąć. Nie, no to jest... Film powstawał w lato 2020, czyli w takim najgorszym okresie pewnego wirusa. Była to niesamowita przygoda. Mnóstwo fajnych wspomnień z tym mam. Był taki moment, kiedy na terenie jednej ze szkół w Warszawie została zorganizowana izba przyjęć do szpitala i twórcy zgromadzili mnóstwo samochodów sanitarnych i karetek z PRL-u. Były tam auta między innymi ze Skarbu Narodu, <clears throat> czy od Radka Brzozowskiego, z Blitz Teamu. Fajne te karetki przyjechały i udało nam się naprawdę zrobić coś, co robiło wrażenie.
Słuchajcie, na pewno bym...
Scena z karetkami pogotowia była naprawdę imponująca. Jednak dla mnie najważniejszym momentem tego filmu jest scena, w której wcielam się w kierowcę tej oto Nysy, Nysy z Miejskiego Przedsiębiorstwa Usług Komunalnych, która jedzie w środku konduktu żałobnego, otoczona, nie wiem, 300 albo 400 statystami. Naprawdę robiło <clears throat> to piorunujące wrażenie. Nie wiem, czy tak można powiedzieć, ale po 35 latach od śmierci Grzegorza Przemyka, no, na mnie to zrobiło wrażenie. Nawet teraz mi się głos łamie.
Doleciało. Ludzi przesuwamy tak, żeby linia ludzka była na wysokości pierwszych księży. Tam, gdzie teraz stała przed chwilą Klaudia, tak?
Statyści! Akcja!
Za szybko to reakcja.
Poproszę o ciszę. Akcja!
No eksperyment bez prokuratora to głupio jakoś, no żebym go dupo nie świeci. Zjeżdżacie.
No tak to wygląda za kulisami. Ciemna strona miasta. No, tu jest rotunda. <clears throat> Studio filmowe w środku. I tu jest mieszkanko. Ściana wschodnia. Tam jest hotel Marriott w budowie. O, tu jest Marriott. A tu jest Pałac Kultury. Dworzec Śródmieście. I rotunda. I tu jest balkonik. Teraz wejdźmy do mieszkania. Jest to wnętrze bloku Warszawa, ulica Zgoda 13, Zgody 13 albo Zgoda. Windy. Ciekawe, czy się otwierają. Otwierają się, proszę. Nawet jest kabina. A tu jest mieszkanie 94. Z kuchnią gazową, z zmywakiem.
To taki aneks kuchenny. <clears throat> Salon piękny. W pełni umeblowany. Z widokiem na Pałac Kultury i na rotundę. A tu jest balkonik. Tak? Już mnie gonią, więc szybko. Jest pokoik. Sypialnia chłopaka. Idę, idę. I przedpokój. Łazienka. Ze wścibskimi sąsiadami.